Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur. W poprzednim odcinku była, e, była mowa na temat Edradour Caledonia, dwunastoletniego, e, dwunastoletniego ciekawego wypustu z tej małej, mało znanej destylarni, która jest w rękach niezależnego bottlera Signatory Vintage. Natomiast dzisiaj będzie na temat Edradour osiem, dwa tysiące osiem, dziesięcioletniego e, z serii Straight from the Cask. S F T C jest pisane na opakowaniach tej whisky, które są zresztą też dosyć fikuśne, ponieważ te whisky są em, sprzedawane w takich małych drewnianych skrzyneczkach. Butelka sama z siebie też jest dosyć fikuśna, ona wygląda trochę inaczej niż takie standardowe butelki, mm, które są sprzedawane. O ile dobrze pamiętam, to jest tak, że, mm, to jest tak, że ym, to są półlitrowe butelki, ale nie, nie cytujcie mnie na tym, możliwe, że to są butelki faktycznie, e, faktycznie zero, zero siedem. Ja mam sampla z, e, z whisky Exchange, e, Perfect Measure, także, e, także niestety, ale tej, ta, tej fantastycznej, e, fantastycznej butelki potrzymać w ręku nie mogę. E, Edradour dwa tysiące osiem, S F T C, Straight from the Cask, czyli e, seria Single Cask Whisky z Edradour. Oczywiście butelkowana przez Signatory Vintage, ale oficjalnie jako, sprzedawana jako Edradour. Em, fajna rzecz na temat tych whisky jest taka, że dosyć dużo informacji można się o nich dowiedzieć. Em, przynajmniej jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy w stylu na przykład numer beczki, ponieważ tutaj mamy do czynienia em, z beczką em, Sherry Butt, czyli tą taką dużą, dużą em, beczką po winie e, numer sto sześćdziesiąt cztery w tym wypadku. Były dwa wypusty y, S F T C dwa tysiące osiem dziesięcioletnich. Ja mam numer sto sześćdziesiąt cztery, tam było chyba jeszcze sto pięćdziesiąt, która, sto pięćdziesiąt któraś beczka była, e, była sprzedawana. Whisky wydestylowana w dwa tysiące ósmym roku. Kiedy dokładnie to nie, to nie jest powiedziane. Jest powiedziane, że jest ona zabutelkowana w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, także teraz może być już dosyć trudno dostępna. Ja wydaje mi się, że w ogóle nawet sampla kupowałem już jakiś czas temu, kiedy, mm, kiedy, yy, pełne butelki nie były dostępne, ale jako taka ciekawostka warto na pewno coś takiego, yy, coś takiego w mocy beczki sobie obczaić. W Wielkiej Brytanii pięćdziesiąt osiem funtów taka, taka butelka kosztowała, ta, także całkiem nieźle, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wypusty, mm, wypusty, em, w mocy beczki. E, zazwyczaj to jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt funtów, nawet jeżeli chodzi o dosyć młode whisky, takie jak ta dziesięcioletnia, em, takie jak ta dziesięcioletnia propozycja z Edradour. Em, w Polsce najtańsze, najtańsze widełki, które udało mi się znaleźć, to było trzysta sześćdziesiąt złotych do około czterystu złotych z małym haczykiem. Em, a przynajmniej tyle podobne edycje kosztowały, e, kosztowały rok czy dwa lata temu. Teraz oczywiście mogą kosztować więcej i prawdopodobnie kosztują dużo więcej, em, ale, no ale taka jest niestety specyfika, e, specyfika tego rynku. Em, Sherry Butt numer sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt cztery, em, czy też butelka numer sto sześćdziesiąt cztery, aż muszę, muszę zobaczyć teraz, co, co tutaj było. E, Sherry Butt sto sześćdziesiąt cztery, z której butelki to jest rozlane, to chyba nie jest powiedziane. Powiedziane było, że, ym, że było dziewięćset siedemdziesiąt siedem butelek z tego, y, z tego rozlewu, co po szybkiej kalkula-, kalkulacji dawałoby sześćset osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć, em, litra alkoholu. W tym wypadku mamy pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć procent alkoholu. Oczywiście nie mamy filtracji na zimno, oczywiście nie mamy dodanych barwników, także sześćset osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć litra. E, jeżeli by to podbić do sześćdziesięciu trzech procent, sześćdziesięciu trzech i pół procent, tak jak zazwyczaj wi-, destylarnie whisky, em, zalewają swoje beczki, to wychodziłoby około siedemset czterdzieści litrów. Także prawdopodobnie była to beczka, która miała siedemset pięćdziesiąt litrów, co nie jest, nie, co nie jest niespotykane, jeżeli chodzi o sherry butty. Także, em, co, co jest niespotykane, jeżeli chodzi o sherry butty, to musiała być wyjątkowo dobrej jakości beczka, że w ciągu dziesięciu lat, e, uleciało z tej beczki raptem dziesięć litrów, e, dziesięć litrów alkoholu. Em, ale też nie jest to jakoś super, super niespodziewane. Czasami po prostu zdarzają się wyjątkowo dobrze, em, zdarzają się wyjątkowo szczelne beczki i zdarza, zdarza się wyjątkowo, em, dobre, zdarzają się wyjątkowo dobre warunki atmosferyczne w magazynach, ponieważ to nie zawsze musi być tak, że whisky zawsze absolutnie ulatuje jeden czy dwa procent w ciągu roku. Niektóre whisky są, są wydawane w pięćdziesięciu paru czy prawie sześćdziesięciu procentach nawet po wielu latach leżakowania. Po prostu może być tak, że, em, może być tak, że, e, tak się dobrze wszystko złożyło i warunki atmosferyczne i beczka po prostu dobrze zagrały. A może było to zalane w dużo wyższym procencie. Nie wiem, ale, em, jak się taką szybką kalkulację na sześćdziesiąt trzy i pół procent zrobi, to ciągle jakoś to się wszystko trzyma kupy. Em, no i tak. pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć procent alkoholu, bez filtracji na zimno, bez dodanych barwników, bardzo ciemna, bardzo ciemna bursztynowa whisky. Ona tutaj w-, na filmie może wygląda trochę, trochę, y, trochę mniej ciemno niż jest faktycznie, ale ona jest bardzo, bardzo, y, bardzo ciemna. Nie, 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 nie ciemna, y, na poziomie Coca-Coli, ale, y, ale zdecydowanie dużo ciemniejsza niż taki klasyczny bursztyn, e, który możemy spotkać, e, przy, e, przy whisky, w których jest dodany karmel, e, i też dużo ciemniejsza, albo trochę chociaż ciemniejsza niż takie whisky, e, które są stricte leżakowane w beczkach po sherry, e, które się spotyka na rynku. To chyba tyle, co mogę <laughs> powiedzieć na temat samej, e, na temat samej tej, e, whisky, jej otoczki, bez sprawdzenia, co będzie na nosie.
Na nosie na dzień dobry trochę rozpuszczalnika, trochę terpentyny, bardzo dużo, bardzo dużo rodzynek, bardzo dużo pomarańczy z goździkami, jakaś gałka muszkatołowa, jakaś taka morla, marmolada ym, pomarańczowa, morele, sułtanki, ym, przejrzałe banany. Stricte, stricte rozpuszczalnik, bardzo mocno lotna alkoholowość, pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć procent, jednak całkiem, całkiem sporo. Bardzo dużo owoców, bardzo dużo takich fioletowych owoców właśnie, ale też i e, dosyć silny, dosyć silny element takiego, mm, takiego e, ciasta owocowego, jakichś kuti, jakichś takich, e, jakichś takich bakaliowych, e, bakaliowych e, rzeczy. Ale przede wszystkim rodzynki, pomarańcze, sułtanki, śliwki. Pomarańczowość jest, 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 bardzo, jest bardzo wyczuwalna. No i takie przejrzałe, takie już mocno, mocno przejrzałe brązowe, brązowe um, banany. To tyle chyba, co, co jestem w stanie tutaj wyczuć na języku. Zobacz, na nosie, przepraszam. Zobaczymy, co będzie na języku. Także slancie. Próbuję sobie je na razie w mocy beczki. Oczywiście za chwilę sobie trochę doleję kilka kropel wody. Dużo słodyczy. Dużo słodyczy. Mm. Owoce, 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 jeszcze raz owoce. Na przedzie mamy rodzynki, mm, mamy kandyzowane pomarańcze, mamy mm, rodzynki w czekoladzie, jakieś takie, um, jakieś takie y, bombonierkowe klimaty w stylu, mm, w stylu baryłek y, wiśniowych. Mamy rodzynki, mm, sułtanki, mamy wiśnie w czekoladzie, mamy pomarańcze w czekoladzie, mamy jakąś taką biszkoptowość, mamy ciastka korzenne, mamy ciastka imbirowe, mamy tą gałkę muszkatołową, mamy zdecydowanie goździki, także jakieś takie ciastka, ciastka korzenne. Może nawet jakby, jakby sobie pomyśleć o mm, tym biszkopcie z pomarańczą, jakichś takich delicjach szampańskich, ale, ym, ale pomarańczowych z taką ciemną, ciemną czekoladą, e, nie taką standardową. Mm, jest taki element takiej ciężkiej, e, ciężkiej, słodkiej, e, trochę goryczkowej e, lepkości e, w tej whisky, który kojarzy mi się dosyć mocno z melasą. Jest trochę pieprzna, są znowu te rodzynki, jest dosyć oleista, dosyć ładnie zakrywa całą jamę ustną, trochę maślana, I gdzieś po taki, po takiej dłuższej chwili zaczyna wychodzić e, trochę bardziej naprzód drewno. Ale to drewno jest dosyć mocno przygaszone, ono wychodzi tutaj delikatnie. Ta goryczka i taninowość jest tutaj zdecydowanie mniej wyczuwalna niż nawet w tej Kaledonii dwunastoletniej, która była w poprzednim filmie. Czuć trochę ciągle taką, taką chemiczność, taką chemiczność, która kojarzy mi się z rozpuszczalnikiem, która kojarzy mi się z terpentyną, która kojarzy mi się może z jakąś bejcą nawet. Mm, Ale nie jest to nieprzyjemne, to jest taki element chemiczny po prostu, który, który gdzieś pomiędzy tą, gory-, tą bazą goryczkową i tymi owocami się po prostu mm, plasuje gdzieś gdzieś pomiędzy nimi, ponieważ ciągle doświadczenie, doświadczenie tej whisky jest bardzo, bardzo, bardzo dobre. Jest gęsta, jest lepka. Na takim odleglejszym, dalszym finiszu zaczyna wychodzić trochę więcej, trochę więcej różnych przypraw. Wychodzą rzeczy, które kojarzyłyby mi się z kardamonem, trochę bardziej, trochę rzeczy, które kojarzyłyby mi się z kminem rzymskim i trochę rzeczy, które kojarzyłyby się gdzieś z anyżem i mentolem nawet. Jest to, jest to mocna, dosyć kopiąca, dosyć kopiąca um, propozycja, ale tak, ani w jamie ustnej, ani w przełyku za bardzo alkoholem nie dawała. Dawała alkoholem trochę w smaku i trochę w, w samym takim poczuciu smaku tym rozpuszczalnikiem dawała. I na nosie też nie było za bardzo czuć samej alkoholowości, było czuć taką chemiczność dużo bardziej. Ja sobie tutaj dodam kroplę wody i zobaczymy, zobaczymy, z czym to się będzie, z czym to się będzie jadło za chwilę. Mój um, zaufany, piękny, emaliowany kubek z highlandową, zawijaną krową. Swoją drogą kubek, takie wspomnienie, e, wspomnienie Aberdeen, ponieważ to, był, to jest kubek e, z artworkiem, z rysunkiem e, lokalnej artystki, pani Catherine Redgate, która robi kubki, naszywki, przypinki, chusty, e, apaszki i inne takie rzeczy. Koszulki chyba też robi, jakieś torby na ramię i tak dalej, z różnymi wzorami, nie tylko, nie tylko z krową, z różnymi innymi zwierzętami, ale jest, ma bardzo, jest to, um, ma pani bardzo fajny styl, w którym to wszystko jest rysowane. No to tak, kilka kropli wody, chwila dosłownie odle-, odleżana. Ja też będę musiał zobaczyć, jak ta whisky będzie smakowała, jak sobie postoi z pół godziny albo godzinę nawet w tym kieliszku e, i sobie odetchnie. E, ja ją rozlałem, mm, rozlałem ją zanim zacząłem nagrywać ten filmik o Kaledonii, więc powiedzmy, że ona z pół godziny już sobie stała tutaj e, w kieliszku i zdążyła się trochę otworzyć. Nie wiadomo, jak będzie mocno otwarta minutę czy dwie minuty po dodaniu wody, ale no cóż, zobaczymy.
Ta rozpuszczalnikowość sobie gdzieś, sobie gdzieś uleciała, także tutaj teraz na nosie jest dużo bardziej, dużo bardziej skupienie na, na owocach. Są rodzynki, są te pomarańcze z goździkami, są jakieś takie prażone kasztany, jakaś taka trochę bardziej wytrawna nuta, ale też właśnie morele, sutanki, jakieś tak dużo, dużo, dużo owoców. Te przejrzałe banany tutaj ciągle są. I trochę gdzieś mocno z tyłu tej takiej przyprawowości. Jest gałka muszkatołowa, jest, jest tarty imbir, są goździki, jest kardamon, jest kmin rzymski, jest anyż. Także może faktycznie trzeba kilka kropel wody po prostu dać tej whisky, żeby ona, żeby ta chemiczność sobie gdzieś z niej od, odleciała. Na języku pojawia się nuta, która kojarzy mi się trochę z takimi fermentowanymi jabłkami wydestylowanymi, czyli czymś takim trochę kojarzącym się z calvadosem. Wszystko inne tutaj ciągle zostaje. Zostają rodzynki, zostają pomarańcze z goździkami, zostaje gałka muszkatołowa, trochę pieprzna, mm, rodzynki w czekoladzie, trochę chili, melasa, ciastka imbirowe, trochę drewnianości, e, trochę tych tanin, mm, trochę tych takich przypraw znowu, kardamon, kmin rzymski, e, anyż, ale ta rozpuszczalnikowość, ta bejca, ta terpentyna sobie gdzieś e, poszły trochę w odstawkę i bardziej może właśnie te, e, może właśnie te smaki prze, przetransformowały się trochę w jakieś takie, w jakieś takie przefermentowane jabłka, w jakiś taki calvados, coś w tym stylu. Także zdecydowanie whisky, która, której na dobre robi dodanie kilku kropel wody. Jak to się będzie rozwijało później w kieliszku, to sobie zobaczę później wieczorem, ale to na razie mm, tyle, co miałem do powiedzenia na temat tej whisky. Bardzo dobra rzecz, szczególnie w takiej cenie, jeżeli mamy dostępność, jeżeli mamy dostępność jakąkolwiek do, do dojścia do takich whisky. Wiem, że, wiem, że Edradour sprzedaje też balechiny dymne w bardzo różnych wersjach, też, w, też właśnie z serii Straight from the Cask, czyli w, czyli w pojedynczych beczkach, czyli w mocy beczki, czyli w wysokim procencie, czyli bez filtracji na zimno, bez dodanych barwników. To wszystko zazwyczaj ma około dziesięć lat, rzadko kiedy więcej niż, niż dwanaście czy trzynaście lat. Ceny są bardzo, bardzo różne, ale przynajmniej na, taki, na takiej puli próbek jednej sztuki, którą mogłem spróbować i na, i na opiniach znajomych, którzy próbowali takich balechinów i tych nowszych wersji Edradourów S F T C, to muszę powiedzieć, że na pewno warto się tematem zainteresować.
Wszystko zależy od ceny, w jakiej, w jakiej, w jakiej można taki whisky dostać. Ale z drugiej strony, jeżeli uda się znaleźć tak w czterech czy pięciu stówkach dziesięcioletnią czy dwunasto nawet letnią whisky z pojedynczej beczki i butelkowane, butelkowaną w mocy beczki, to pewnie warto się tematem zainteresować. Pominę trochę temat tych drewnianych skrzynek, które robią wrażenie, ponieważ są fajne i one ładnie wyglądają. Czy one są potrzebne? Wątpię. Czy one kosztują pieniądze, które, które mogłyby, dzięki których brakowi mogłaby ta whisky sama z siebie być tańsza, czyli na przykład jeżeli byłaby sprzedawana bez, tak, bez takiej skrzynki, czy mogłaby cena zejść o pięć czy dziesięć funtów, czy tam o dwadzieścia czy pięćdziesiąt złotych w dół, to pewnie by tak mogło być faktycznie i pewnie mielibyśmy dużo lepszy przelicznik faktycznej jakości produktu i ceny. Rzeczywiście taka, taka skrzyneczka drewniana robi wrażenie, ale ona nie, nie zmienia tego, co dostajemy wewnątrz butelki i ja bym mocno agitował, żebyśmy jednak coraz bardziej skupiali się i coraz bardziej wygłaszali swoją, swoją um, opinię, że chcielibyśmy jako konsumenci mieć jak największą, jak najwyższy przelicznik, cena, jakość i wszystkie te dodatkowe rzeczy, mimo że ładne, mimo że fajne, mimo że oczywiście, oczywiście robią wrażenie i oczywiście jakoś sprawiają, że lepiej się czujemy na temat, um, na temat tego, co pijemy, to one nie zmieniają to, co mamy potem, mamy potem w kieliszku, więc jak dla mnie są zbędnym dodatkiem, a tylko podwyższają cenę produktu. I to teraz jest chyba faktycznie <laughs> wszystko, co miałem dla was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówi do was Knur Konesur.